Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak wcześniej mówiliśmy, kolejny dzień nad rzeką. Dzisiaj tradycyjnie kleń, może jaź. Pewnie jakieś okonie będą, bo to one teraz żerują tam, gdzie klenie. Zestawy te same, co zawsze. Lekkie, lekkie zestawy. Pogoda taka dzisiaj może niezbyt letnia, ale nie jest zimno. Woda jest bardzo ciepła. Zobaczymy, czy ryby będą żerowały. Płyniemy na swoje stałe łowiska. Mamy nadzieję, że coś jednak na nasze zestawy się trafi. Zapraszamy na wspólną przygodę. Okonek, tak jest. No siedzą tam, gdzie, gdzie te, gdzie klenie, zobacz. A puknął ci powiem konkretnie.
No widziałem, zacięcie normalnie zrobiłeś.
No. I myślałem, że mi zszedł.
Tak?
A on sobie siedział. Podpłynął pewnie do mnie, w moją stronę. Takie dziwne wrażenie właśnie było. O, o proszę, jak się ładnie wystawił.
Okoń.
Okoń. Woda ciepła, wydawało się, pogoda tutaj dzisiaj taka nie bardzo. Musieliśmy się pobierać bluzy, ale to jest kenart.
Na co łowisz? Biały.
Biały, biały kenarcik.
Nieduży, dlatego okonie w niego biją, nie?
Tak, tak. No właśnie teraz szukam, nie wiem jakie przynęty, w jakie przynęty ryba będzie biła. Zaraz założę większą, głębiej schodzącą i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mam branie, branie z przelewu znowu, ale kolejny okoń.
Okonek?
W ogóle nie ma dzisiaj kleni, nie?
Ale nawet, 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 nawet.
No fajny taki, ale to mnie zastanawia właśnie. Gdzie są klenie, gdzie są jazie? Same okonki biorą. Muszę go mocniej chwycić.
Z wyprawy na klenie zrobiła się wyprawa na okonie.
Tak. No chyba bez wyhaczacza nie dam rady, bo tak mu się zażarło.
Czym nie pasuje. O. Rośnij, okoniu. Poszedł. Woda ciepła. Jak zupa. Cieplejsza niż powietrze dzisiaj. Dobra, próbujemy dalej. Może akurat coś siądzie fajnego. Grubego. Tak, to na pewno nie jest okoń. O, klenik. Zmieniłem tylko przynętę. Miałem dwa brania spalone. Za późno przycinałem. A, jeszcze odszedł. Jeszcze ma siłę. I nie mogłem zaciąć wcześniej tych dwóch brań. A teraz takie jakieś niemrawe branko, przycięcie i jest.
Weź lepiej podbierak, bo cała ta przynęta to...
Wezmę podbierakiem, bo nie chcę sobie wbić yy, kotwicy, wiesz? Dlatego. Chodź, to nie jest duża ryba, ale... O! Wyszarp się, wyszarp. Już pięknie się odhaczył. Odhaczył się fajnie w podbieraku. Jeszcze się nie chce dać wyciągnąć. Taki grubasek, wiesz?
To coś tu ci skubało, nie?
Nieduży.
Ze dwa razy.
Tak, no mówię, uderzenia miałem takie potężne. Odrzański kleniu. Nieduży, ale fajny. Do, do wody. Płyni. Jeszcze tu porzucamy, zobaczymy na tej główce, może, może jeszcze coś się uda złowić. Ale zobacz, wystarczy zmienić przynętę na inną, troszkę głębiej chodzącą i już coś się zaczyna dziać. Na takiego kenarta zmieniłem. Podobny rozmiarem do poprzedniego, różnią się sterem. Ten ma ster delikatny, znaczy bardziej taki pod kątem wycięty, płaskim. Fajnie go czuć na kiju. Agresywnie pracuje. Wiemy, kiedy, czuję, kiedy przygasa, kiedy obija się o kamienie. Trochę wypuszczam tą przynętę, bo nie mogę się tam dorzucić dalej. O, i już od razu czuję, jak chodzi przynęta. I powolutku zwijanie. I, i tak jak w poprzednie ryby, też na prostym już biją, nie? Czyli nie na samych przelewach, tylko gdzie się kończy przelew, zaczyna się główny nurt.
Znowu delikatne puchnięcie. Niestety. Ale sam widziałeś, po prostu nie zacięłem, nie miałem tego zacięcia. Dlatego mi ryba zeszła, po prostu mój błąd. Ale jak bardzo blisko łódki biorą. Nie biją. Nie biją tak jak zazwyczaj te klenie tego rozmiaru, co był przed chwilą, to potrafią mocno uderzyć, aż wyskakują z wody. A teraz biorą tak delikatnie, że tylko stukają. Muszę się bardziej skupić na tym, żeby mocniej zaciąć. Tym razem już mocniej przyciąłem, no nie ma szans, żeby spadł.
No, no chyba, że wiesz, za skórkę gdzieś.
Chyba że za skórkę, ale, ale powiem Ci, będzie fajny. Konkretny. No. Powiem Ci, chodzi jakby był czterdzieści pięć. Zobaczymy.
Na powierzchni nie był, to, to nie jaź.
Jeszcze nie był, jeszcze nie był.
To na pewno nie jaź, bo przy braniu cisza była.
Tak, tak. No. O, ale za dół załapany gdzieś jest. Nie wiem, czy wytrzyma długo. Nie, nie ma w pysku przynęty, widzisz? To tylko podbierak.
Nie trafił?
Nie trafił. Wiesz co, jest podobny do tamtego, ale tak przycięcie to za dół powoduje, że się wydaje trochę cięższy.
Opór stawia większy.
Tak. Już mnie ręka boli, powiem Ci. O, a jeszcze jest. Fuh, muszę go lekko wymęczyć, żeby mi dał się tu podebrać. Teraz. Chyba teraz będzie ta szansa. Widzi podbierak i ucieka. O, jest.
Nie, większy jest niż tamten.
Nie, był też za wargę, ale przy okazji się zaciął od spodu. Większy troszkę, tak.
Większy jest większy. To prawidłowo wcięty.
Prawidłowo, ale mówię, na dwa razy. Na dwie kotwice, jedna na dół. Znowu ten wobler. Mówię, ten podoba mi się dzisiaj.
Słuchaj, i może im kolor też podpasował i, i praca.
Tego przymierzymy zaraz, nie? Kleń. Na pewno kleń, na pewno nie jaź. Jak widzicie, czarny ogon i troszeczkę grubsza yy, łuska. To wyróżnia właśnie klenia od jazia.
Dałem miarę.
Dobra, przymierzę go na szybko. czterdzieści pięć nie ma. Ma równo czterdzieści pięć.
No.
Z mojej perspektywy, no.
To dobrze go oceniłeś, jak go holowałeś.
Tak. Dobra, niech płynie. Powiększę. Dobrze, w dobrej kondycji wrócił. To fajnie, to cieszy. Nie zmieniam tego woblera, cały czas na niego będę łowił. Podpasił im i kolor, i rozmiar. I cały czas jesteśmy na tej samej główce przecież, Paweł, nie? Nie zmieniliśmy główki i cały czas biorą ryby.
Tak, i holuje, holujesz ryby i hałasujemy.
Tak. I cały czas biorą.
Cały czas biorą i są.
Próbuję dalej. Może jeszcze coś. Jeżeli nie, no to, no to trudno, to wtedy zmienimy główkę, jeżeli po kilku rzutach nic się tam nie będzie działo, nie? Ale biorą bardzo delikatnie, trzeba ciąć. Same się na pewno nie zacinają tutaj.
Z nurtem.
Kleń?
Kleń.
Już go trochę ciągniesz, nie? Umęczony?
No, ja już ręka mnie boli. Podbierakiem go biorę. Ładny, nie? Chodź, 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 chodź. Uff. Dał popalić. Wypnę go zaraz. Nie miał szans na zejście. Puknął. Też nie uderzył mocno, tylko puknął.
Nie zanosi do takiego byka, nie?
Nie. Fajnie.
Dobra, do wody chłopaka.
Przymierzymy go najpierw.
Tak, miarkę.
Dobra. Przymierzę go.
czterdzieści osiem. czterdzieści. O, czterdzieści siedem i pół.
Ale grubszy jest zdecydowanie niż tamten, nie?
No, ładny, ładny. A wiesz co ci powiem, dzisiaj biorą tak, że jak poręcz zatniesz, to po rybie.
O, tak jest.
No dzisiaj wyjątkowo. Jakiej opcji? O, lepiej.
Okoń.
Okoń.
Znowu.
Znowu. A ci powiem, że wziął jak kleń.
Ja myślałem, że to był kleń.
Ja też byłem, ja przekonany byłem. W stu procentach.
No widzisz.
Teraz zaczął tak dziwnie szarpać pod koniec, ale mówię, nie no, no chyba nie, no, takie branie. Jak no koń, ja ci powiem, że...
O, o poszedł, sam się wypiął.
Tak, sam się wypiął i bardzo, bardzo dobrze.
I bardzo dobrze.
Bez kombinowania i tam będzie harcował dalej.
Słuchaj, był taki okres, że było słońce, nie?
Tak.
Słońce zaszło. Znaczy jak było słońce, to nie było ryb.
Tak.
Słońce zaszło i znowu zaczęły się ryby.
Dokładnie tak.
Jakie fajne te, zobacz, trawki pozalewane, jak na jesień. Tam szuwarki. Pięknie. I co ci powiem, coś mi się wydaje, że jak siedzę na łódce, to mam mniej czujność niż jak stoję.
A no tak jest.
No.
Wiadomo, jak jest na, bardziej na skupienie jesteś wtedy, nie?
Tak, tak, tak. Więcej widzę i dzisiejsze klenie preferują bardzo wolne skręcanie. Bardzo wolne.
Wręcz anemiczne.
Tak. Jak ich nie wetniesz, nie zatniesz, to po prostu nie będzie ryby. Wcześniej wiesz, jak to z kleniami jeziemy było. Bach, uderzenie, tak, same się zacinały, tylko wędkę trzymałeś.
Nieraz same biły, nie?
A dzisiaj niestety nie. Jak im nie pomożesz zacięciem, to nie... I to jeszcze w porę.
Tak. Ale i tak dużo pustych takich było szarpnięć, nie?
Było, było. No masa takich szarpnięć była. No właśnie widzisz, bo człowiek tutaj się gada, to gdzieś się człowiek rozejrzy, akurat wtedy branie i się straci czujność, koncentrację, to po rybie. Dzisiaj typujemy główki w następujący sposób. Łowimy każdą po kolei. Jak idzie. Nie kombinujemy i co się okazuje, że na tych, które z reguły zawsze omijaliśmy, coś się dzisiaj działo. Brania były na główkach bardzo krótkich, z bardzo kamienistymi czubkami. I, nie, i niezbyt głębokimi oczywiście.
No ale nie, nie zwracamy uwagi na to, czy płytsza, czy głębsza, nie?
No nie, nie, nie. Akurat dzisiaj głębokość ma, nie ma dla znaczenia. No i tak jak mówiłem, dzisiaj typujemy główki, lecimy po kolei, tak jak idzie. Czasami dobrze jest nawet stanąć na główce, która wydaje się mało atrakcyjna. Z brzegu widać, że nie schodzona, żadnego dojścia. No i wiadomo, ryba nie przepłoszona. I z reguły jest tam ryba. W sumie to grzechem jest odpuszczać jakąkolwiek główkę, bo ryba może być wszędzie, my tego nie wiemy, my tego nie widzimy. Wszędzie łowić. Cierpliwym trzeba być, nie poddawać się po dwóch, trzech rzutach. Jak, bo jak dzisiaj było? Przecież było, były główki, gdzie piętnaście dwadzieścia rzutów i nie było brania. Aż w końcu się ryba pokazała i wyjąłeś przecież z jednej główki. I to właśnie z takiej dobrze obłowionej. Chcę sobie zmienić przynętę na inną, znaczy inną, inny kolor. Głębiej schodzi, fajnie puka o dno, prowokuje ryby, ale kolor coś być może nieodpowiedni dla tych rybek. Tutaj mam taki sam model, ale w innym odcieniu, w innym kolorze. I na tego spróbuję. Takiego założę, zobaczcie. Typowo żeńskie barwy, oliwka do góry, kolor oliwkowy. Oczywiście agrafka, to moja standardowa.
Spinwal.
Spinwal. I to jest ta szybko złączka. Dużo ludzi ma obawy, czy to wytrzyma na rybie tak dalej podczas brania. Naprawdę mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby mi ryba rozgięła moją agrafkę. Wszystko ładnie, pięknie się trzyma. Najlepsze w tej agrafce jest montaż. To jest po prostu mistrzostwo świata i dziękuję. Sprawa załatwiona. Żadnego rozginania, kombinowania.
Szybka akcja tak zwana.
Zanim przynę... Tak, zanim przynętę wrzucicie, to przeciągnijcie ją. Jak przynęta nie, nie ucieka na boki, nie wymaga korekcji, można łowić. Jak ucieka na którąkolwiek ze stron, wiadomo, że kolekcja oczkiem, delikatna.
I zmieniamy łowisko. Następna główka. Ustawiamy się cały czas tak samo, to nie ma żadnych eksperymentów. Mimo że klenie biorą na prostej już, to takie ustawienie, jakie mamy do tej pory, jest w porządku. Nie siedzimy rybą na głowach, jest ok. Trzeba pilnować tylko, żeby nie przeskoczyć za bardzo wzdłuż główki. Żeby jednak ten wachlarz do rzutu był. No myślę, że tu wystarczy. Wystarczy tyle. No, fajna, krótka główka. Kamienista na końcu. Zobaczymy, czy będą kamienie jeszcze wzdłuż główki. Dzisiaj fajne efekty są tam, gdzie nie ma tych kamieni, nie? Wzdłuż główki. Dzisiaj tak ury-, urywają jak ściana. No sprawdzimy, jak to będzie. Pierwszy rzut kontrolny. Jak tam jest. No, są kamienie, ale mniej zdecydowanie niż na poprzedniej główce. Oczywiście oprócz łowienia w warkoczu trzeba także spenetrować trochę napływ. Na napływie też fajne ryby czasem potrafią stać. Jazie bardzo lubują się w napływach. Ale na falę zrobiło, zobacz.
No, poszła duża łajba i zobacz, jak się kołyszemy.
Trzeba przeczekać.
Jak do takiej kamienistej główki podpływamy, to gdzie zaczynasz najpierw rzucać?
No wiesz co, ja zazwyczaj zaczynam od napływu. Najpierw sobie napływ obłowię.
Aha, i potem schodzisz bliżej rzeki, tak? Bliżej nurtu.
Tak, i tak przesuwam się do nurtu.
Dobre takie narty. Idealnie ustawiony ster, wielkość, idą na odpowiedniej głębokości. Nie wrzynają się mocno w dno, żeby zaraz utkwić na stałe. Potrafią się odbić od przynęty.
Tak, ale widać, że pod rzekę robione są. Typowo pod rzekę, nie?
Tak, potrafią się od kamieni, od kamieni odbić, wrócić normalnie do... i prowokować.
Mało, mało zostawiamy ich, nie? Odrze.
Mało, bardzo mało.
Branie było tuż pod samą łódką. Bardzo, bardzo blisko. On taki ciężki się wydaje, powiem ci.
Może boleń?
Może boleń. Zobaczymy. Ty, chyba jaś, ale...
Jaś? O, ale by było. Ale bez, bez kotłowania się na powierzchni, aż dziwne.
Kleń, kleń, no właśnie.
No.
Bez kotłowania to by było dziwne, nie? Ale fajny, powiem ci, gruby. Dobrze, mam podbierak.
No, przyzwoi? Przyzwoity.
Ale powiem ci, słabo walczy. Albo zaraz odejdzie, albo taki jakiś zdziwiony jest.
Niedobrze wpięty.
Oj, jeszcze bliżej kleń. O, jest. Nie ryzykuję po prostu, że mi się kotwica wbije, nie? Wiesz, on tylko wystarczy, żeby tu skoczył i po temacie by było. Ale ten podbierak, powiem Ci, gumowany, następny też będzie gumowany, tylko że większy. Na pewno, nie? Dobra, później sobie wyciągnę. Fajny klenik, zobacz. Powiem Ci to, uwielbiam właśnie na lekkim sprzęcie łowić takie ryby, bo mimo że ryba nie jest nie wiadomo jakich rozmiarów, ale jest fajna, gruba, tłusta i, i daje emocje. Ile ma? czterdzieści sześć centów, zobacz. No to fajny. czterdzieści sześć i czterdzieści sześć wraca do wody. Będzie rósł do pięćdziesiąt plus. Płyń. Poszedł od razu do dna. Poinformować resztę, że tu jesteśmy, żeby nie brać.
A powiedz, gdzie wziął?
Jest to brał bardzo blisko łódki, już na prosto. Z jakieś dwa metry od łódki. Bardzo mocne uderzenie.
To się nie spodziewałeś się chyba, co?
Nie, nie spodziewałem się. Już chciałem po prostu zacząć szybciej zwijać. Aż nagle pociągnięcie, przycięcie i siedzi.
Większa woda, to teraz się inaczej ryby zachowują.
Tak, troszeczkę przy, przybrała woda. I w innych miejscach są teraz po prostu ryby, nie? Dobra, rzucamy dalej. Może będzie coś grubszego. Znowu ten wobler. Cały czas ten sam. Łowi ryby. Bardzo dobry.
No trzeba nadmienić, że to nie była ryba pierwszego rzutu.
Nie, zdecydowanie nie. Ale popatrz, całkiem inna pogoda niż ostatnio byliśmy. Bardzo wieje wiatr. Wiatr, który wieje nam w twarz, źle się rzuca. Trzeba te woblery bardziej wypuszczać troszeczkę, żeby przez ten przelew przeszły. Ale ryby, widać, że rybom to w ogóle nie przeszkadza. Nam gorzej jest troszkę, ale ryby reagują.